Pora ruszyć na Robinsonadę Mazowiecką. Pierwszy start od dwóch lat. Mam nadzieję, że jakoś to pójdzie. Dystans dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Teraz czas dojazdu do Warszawy, odebranie pakietu startowego i przygotowanie roweru. No dobra, pakiet startowy odebrany. Start jutro o godzinie szóstej piętnaście, dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Mam nadzieję, że nie będzie padać i że podeschnie to, co dzisiaj napadało. Życzcie powodzenia, bo to pierwszy start po dłuższej przerwie, więc może być różnie. Jak zawsze artystyczny nieład. Próbuję upchnąć to, co mam w głowie do spakowania, w torby, które zabrałem ze sobą. A to nie jest proste. Dzień dobry, dzień dobry. Jest godzina czwarta trzydzieści. Ja już na nogach. Plan był taki, żeby pospać gdzieś do piątej, no ale głowa stwierdziła inaczej. Wiadomo, jak to jest w dniu startu. Jest, są tego plusy. Mam czas na to, żeby wypić herbatę od rana. Także tutaj już mi się woda zagotowała, robię sobie herbatę, ogarniam się. No i lecę na start. Do zobaczenia.
There's phantoms in the mirror, a haunting memory. We won't let this blind us, our fate is whispering. There's a swell in the water. We're not going under, no, no. We got heroes blood in our veins.
I już pierwsze zgubienie drogi. Nie trwało to długo. No ale organizator ostrzegał, że na początku można pomylić drogę, więc jak się jest łosiem. Wilgoć jest tak duża, że można ją kroić. Zobaczymy, czy w ciągu dnia nie przerodzi się to w srogą burzę. Jak na razie pomalutku się leci.
No to wjechaliśmy do Kampinoskiego Parku Narodowego. I teraz trzeba spodziewać się owianych grozą piachów. No zobaczymy. Jest klimat w tym Kampinosie. Obczajcie sobie. Gęsty las. Trochę jak z jakiegoś Diablo albo dobrego filmu kryminalnego. Wilgoć dalej taka, że można ciąć. Lecimy dosyć mocnym tempem. Zobaczymy, czy ta strategia się powiedzie. Jak na razie czuję się bardzo dobrze. Także trzeba kręcić.
Light that dynamite. Oh, I gotta let it blow when it's feeling right. Yeah, I'm gonna let it.
siedemdziesiąt siedem kilometrów trasy za nami. Leci się całkiem znośnie. Tempo dalej dosyć mocne jak na mnie. Ale czuję się wyjątkowo dobrze, więc chwilowo tak pocisnę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Don't care if anyone's watching. On my way up, I ain't dropping dynamite. Light that dynamite.
Ten pan z prawej przede mną to Patryk Wrona, znany jako Velobert. No Patryk jak to Patryk. Noga konia, więc zbiliśmy piątkę i leci przede mną. Trzymam kciuki, żeby wygrał Robinsonadkę. No bo chłop ma nogę nieprzeciętną. Korzystamy z tego, że są dobre asfalty, więc wszyscy trochę nadganiają i pora lecieć do przodu.
Amazing. It's amazing.
Wybór ciuchów znów trafiony w dziesiątkę. Padło na zestaw merino potówka Ashmei, koszulka Kaido Pedaleda. Oczywiście wszystko znajdziecie w niezastąpionym i cudownym ultra adventure kropka p l.
Let 'em keep talking and talking. Avalanche. Start that avalanche.
Za jakieś trzydzieści kilometrów pewnie będzie pit stop w Czerwińsku. Tam dotankuję w pełni, w pełni bidony. Może z trzy minuty odpocznę, a najlepiej to jak najkrócej.
Jeśli chcę dzisiaj osiągnąć jakiś przyzwoity wynik. Oczywiście jak na mnie, bo stawka, która wygra, to już jest dawno przede mną. Jak na razie trasa super, jest naprawdę szybka. Single w Kampinosie, no nie ukrywam, były małym wyzwaniem. Tutaj trzy dni solidnie padało w okolicach Warszawy, więc mokre korzenie nie ułatwiały jazdy. Ale za to nie było sypkich piachów. Wszystko było ubite, więc w zasadzie każdy piach dał radę przejechać. Więc coś za coś. Droga zabiera, droga oddaje.
This is getting crazy, tigers getting cagey, feeling something new, it's amazing. All the records breaking, history in the making, feeling something new, it's amazing. Amazing. It's amazing. Amazing.
sto dwudziesty trzeci kilometr trasy. Niebawem powinien być pit stop w Czerwińsku. No nie ukrywam, że czuję już te sto dwadzieścia kilometrów, ale trzeba lecieć dalej. Uwaga! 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 No teraz jedziemy wzdłuż Wisły i trzeba przyznać, że klimacik jest dobry. Aż chce się kręcić z tego wszystkiego. Także super. Drogi organizatorzy, pozdrawiam Cię serdecznie, ciepło i gorąco. Z tego miejsca właśnie. Dojeżdżamy do Czerwińska nad Wisłą, co znaczy, że będzie pit stop i ja dotankuję bidony z wodą. Już jestem mega bez wody.
President, you're not the p- p- Pope.
And it's evident. So maybe you should let me be. I'm gonna do my thing. I'm gonna do my thing. I'm gonna do my thing. You're not my doctor. You're not my hand to hold.
Uważaj.
You're not the C I A. I can't be bought and sold. So maybe you should let me be. I'm gonna do my thing.
Jadę sobie dzisiaj z Tomkiem. Tomek będzie moim kampanem przez jakiś czas. Zobaczymy jak długo. No i co, tak lecimy. Trochę odżyli po pit stopie. Jest asfalt, nie ma na co narzekać. Także do przodu. Dobra, sto pięćdziesiąt trzy kilometry za nami. Złapałem jakiś rytm. Tętno ustabilizowałem. W zasadzie nic, tylko się cieszyć, bo to same plusy.
I'm too hot to handle, baby. Drop the heat, 'cause this is me. I'm gonna do my thing. I'm gonna do my thing. I'm gonna do my thing.
Coraz ciekawiej.
I'm gonna do my thing. I'm gonna do my thing. I wanna do my thing, yeah. I'm gonna do my thing. I wanna do my thing, yeah. I wanna do my thing. I wanna do my thing. Look out.
<laughs> Na pewno tam? Z dwojga złego dobrze, że nie podjazd. Już jeden dzisiaj przestrzeliliśmy z takim zajebistym podjazdem.
Tuż przed pit stopem?
No ja tak tam trochę wcześniej jeszcze.
We're like the trees in the wind, where the water bends. We move easy, oh, you please me. Press those sweet lips up to my ear. Tell me softly why you're still here. Put your cold hands all over me. Help me wake up from my bad dreams. We're like the trees in the wind, mm, honey, where the water bends. We move easy, oh, so freely.
Twierdza Modlin. No tutaj po prawo to nie widać. Wierzę, że jest. O kurde, jak to super wygląda.
Break this, this silent stare. Well, then I can't leave, babe, I can't go anywhere. We're like the trees in the wind, mm, honey, where that water bends. We move easy, oh, so easy, huh? We're like the trees in the wind, yeah, baby, where that water bends. We move easy, back and forth, just like the breeze, baby. Oh.
Raport sytuacyjny jest taki, że jest sto dziewięćdziesiąty kilometr. Ja jestem wybombiony przy nieprzeciętnie. Ale jakoś trzeba to przeżyć.
We're like the trees in the wind, mm, honey, where the water bends. We move easy, oh, so easy. Understand it before you go. There ain't nothing that's left to know. Girl, you move me.
dwudziesty drugi kilometr. Jakoś się toczę powoli. Lekko nie jest, ale za to ładny sad z jabłuszkami.
Honey, where the water bends. Oh, we move easy. Oh, just like the breeze, baby. Baby, oh, we're like the trees.
Powoli zbliża się koniec mojej przygody. Mam nadzieję, że spodoba Wam się film i oby do następnego razu.
Trees in the wind, baby. Oh, where that water bends. Oh, we move easy, easy,
Gratulacje.
easy.
Proszę.
We're like the trees in the wind.